Świętochłowice to miasto na prawach powiatu położone w aglomeracji górnośląskiej. Zajmuje powierzchnię trzynastu kilometrów kwadratowych i ma ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. W ostatnich latach władze samorządowe zdecydowanie postawiły na poprawę bezpieczeństwa. Liczne projekty inwestycyjne i działania wspierające wzrost zadowolenia mieszkańców to priorytet, jaki jest realizowany na bieżąco. Całkowicie przebudowano i wyremontowano tak chętnie odwiedzane aleje w Parku Miejskim, gdzie stworzono miejsca wypoczynku i ścieżki rowerowe. To zadanie kosztowało ponad trzy miliony złotych. Przebudowie uległy też najważniejsze trasy, między innymi ulica Chrobrego, Harcerska oraz zakorkowana dotychczas ulica Kubiny. Zmienił się też plac Zawadzkiego wraz z ulicą Figuły, gdzie powstały nowe ciągi piesze. W sumie zrealizowano ponad czterdzieści inwestycji drogowych na łączną kwotę przekraczającą trzydzieści cztery miliony złotych. Władze samorządowe Świętochłowic wspierają także funkcjonariuszy policji. Wspólnie zakupiono nowe samochody, odremontowano komendę, jest też więcej finansowanych z samorządowych pieniędzy pieszych patroli. Warto także odnotować liczne działania edukacyjne, między innymi festyn Bezpieczna droga do szkoły, pokazujący najmłodszym, jak wygląda praca Straży Miejskiej czy Policji i jak ważne jest, by dzieci były widoczne na drodze. Świętochłowice, lider bezpieczeństwa.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przede wszystkim pragnę podziękować kapitule za to wyróżnienie. To rzeczywiście dla nas jest motywacja, ogromna determinacja do tego, aby nadal dbać o tą wartość, która dla chyba wszystkich mieszkańców jest najwyższa, mianowicie o bezpieczeństwo. Zarówno o to bezpieczeństwo drogowe, stąd też te spore inwestycje, to jest z tej kadencji ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych na niezbędne remonty dróg, ale również bliską współpracę z służbami mundurowymi, przede wszystkim z policją, którym, z którą organizujemy każdego roku Tydzień Bezpieczeństwa, również Strażą Pożarną, rozbudowę także siedziby naszej Straży Miejskiej. To wszystko wpływa na bezpieczeństwo Świętochłowiczan, ale także osób, które przyjeżdżają do Świętochłowic. Nasze motto i hasło promocyjne naszego miasta to Świętochłowice bliżej niż myślisz, czyli bliżej po to, aby zamieszkać, bliżej po to, aby pracować, bliżej po to, aby spędzać bezpiecznie czas. Bardzo dziękuję.